Autentycznie, tak mi zaj... mówię, o kurwa, przegram. Szeliga, idę po ciebie! Idę po ciebie, Szeliga!
No nie wiem, no jak chce Rybson się zmierzyć ze mną.
Ona specjalnie nie poszła do pracy, żeby oglądać stream urodzinowy. Widzowie ją za to wyrzucili z roboty.
Stałem nad uchem tylko pierd...
Teraz się kurwa poczuli jako boks.
No.
A tam kurwa, ty ja tam byłem, ej, tam była, tam była taka kłótnia. Ja coś tam gadam i nagle wpada się mnie ziomek, pu. Taki kurwa wielki, napakowany byk. I on coś zaczyna mówić, że jest legionistą i że jest kurwa kryminalistą, nie?
Dłoni plik obok ty.
Halo? O, o siemanko. O, idealnie kurwa dobito. Siemanko, halo, siemanko. Siemanko, witam. Jestem kurwa the champion. Patrzcie na to. Kurwa, rana bojowa, nie? Boxdel skurwysyn mnie chciał... Nie wiem, czy to widać. Widzisz to fioletowe? Boxdel skurwysyn chciał mnie osłabić przed walką. Chujek. Chciał mnie kurwa przytegować, ale ja się nie dałem. No i co? Wygrałem. Mówiłem, że wygram. To nie, nie. Było pierdolenie jak zwykle kondonów. Ale powiem tak, że kurwa niektóre takie bomby, co mi sprzedał, to naprawdę było czuć, nie? Naprawdę było czuć. I było dosyć... Mm, no trochę się cykałem, nie? Trochę się cykałem. Dobra, y, oglądamy tego? Oglądamy y, Marcin dał woda, xayoo. xayoo generalnie śmieszny ziomek. Jest bita śmietanka. No to się w jak wstał drugi raz. Mówię tak, ja już nie dam rady, nie? Ale powiem wam ciekawostkę, że przysiągłem sobie, że choćbym kurwa miał przegrać tą walkę, to ja kurwa nie odklepię, nie? Co by się kurwa nie działo, wstanę. Co by się nie działo, wstanę. Choćbym miał kurwa wpierdolić i mówiłem do chłopaków z narożnika, mówię tak, jakbym choć, choćbym kurwa chciał odklepać już, nie? Kurwa, nie pozwólcie mi. Ja dostałem taką p***ę na starcie, kurwa, tak mi odkleiło nagle. Dostałem taką fugę i kurwa światło mi zgasło, nie? Światło mi zgasło. Serio, kurwa, boli. Ja myślałem, że to nie boli, to boli, kurwa, w chuj.
Runda pierwsza, fight!
O, tutaj dostałem taką p***ę, nie? Ej, kopnięcia były takie useless w ogóle, ani kurwa jego nie kopnięć nie czułem, ani swoich, a ja mam silne kopnięcie nawet, ale to jest po prostu nie, kurwa, w ochraniaczach useless chuj. Przyznam się, nie? Przyznam się bez bicia. Jak dostałem tą p***ę, mówię tak, kurwa wpierdol mi. <laughs> Autentycznie, tak mi za... mówię, o kurwa, przegram. <laughs> Ja to, ja, ja powiem tak, żadnego ciosu nie zablokowałem i żadnego nie zużywałem, wszystko tankowałem na głowę. Jak potem po walce robiłem tak, to mnie bolało. Naprawdę takie hity, dost hity dostawałem. Jak Wardęga, wszystko stankowałem. Jakby Bruce miał silniejszy cios, to bym wpierdolił sto procent.
Oddechy? Głębokie i wypuść teraz wszystko. Przytrzymaj i wypuść. Jeszcze raz. Jest okej? Nie wiem, czy to coś dało. Mi daje.
My z babką i Jaszczurowym w swoich narożnikach staliśmy, wszyscy w trójkę. Fajnie było. sześćdziesiąt sześć procent i ratio.
No, nie jest dobrze u niego, nie jest dobrze.
Koniec dobrze, że było, wiesz, z presją, ale weź czasem mu nie podbródka. Był! Tak, tak, bo on już się wystrzelał i pamiętaj o tej gardzie.
Dobrze.
Bo...
Nie pierdol to. Generalnie on cały czas trzeba.
Wardęga giga miły, nie? Naprawdę jestem, jestem w super szoku, jak miłym człowiekiem jest Wardęga. Myślałem, że on jest taką k***iem jest. Naprawdę bardzo miły jest Wardęga. I od razu pyk, kurwa.
Ja tu chciałem go przestraszyć tym k***a, myślałem, że się już położy, nie? Ja już nie chciałem się bić dalej, już byłem zmęczony, mówię tak, kurwa, ty... Wardęga naprawdę pozytywnie zaskoczony jestem, on bardzo miły jest. A myślałem, że mnie nie lubi, bardzo miły jest. Na coś o LoLu tam pogadali, ale największe zdziwienie gali, no to chyba nie muszę mówić, kto jest, naj, kto jest największym przegranym bitej śmietanki. No wszyscy wiedzą chyba. To odpierdolił kaszany, nie? Ja nic nie mówię, ja nic nie mówię, kurwa, że potem znowu nie było. Długi mi pomagał, to jest długi tutaj. To jest ziomek, co w, co w W K pracuje, serio, taki ziomek zajebisty. Ja go nie znałem wcześniej, coś tam sobie pogadali, jakoś jak, ja nie mam problemu z nawiązywaniem nowych relacji. Nie, nie wiem, co, co on dokładnie robi, ale tam mówił, że w W K pracuje. Zajebisty. W ogóle, kurwa, ej, podszedł do mnie Saker po walce. Kumasz? Saker do mnie podszedł po walce, tu stoi Saker. Podszedł do mnie po walce i powiedział do mnie, że muszę ich mieć za strasznych boomerów po starym odcinku, kurwa, co donatowali streamerów i że w chuj głupio. I nie przeprosił.
No, Rybsona bym przeatakował.
Ty szczerze?
Niech żyje sportowa.
Niech mi pokaże, że się mylę.
Ekipa w Gdzik dorzucił pięć złotych. Witam. Z tej strony ekipa W K. Jeżeli zrobisz dwadzieścia pompek, wpłacamy sto złotych. Zainspirujmy graczy do trenowania. Niech żyje sportowa Polska.
Dzięki warszawskie koksy za piątaka. Nie robię żadnych pompek.
No, opór jest.
Za sto złotych, tak? sto złotych dwadzieścia pompek. No dobra, no zrobię po gierce. Może być, trudno.
Jak po?
Ja mówię tak, what? Że on takie rzeczy pamięta, ty. Ja tu już ledwo chodzę. To jeszcze mi, bo przyznam się, nie? Przyznam się, że trochę starałem się prostować, żeby nie było potem memów z garbem i patrz, tu już k***a nie daje rady. Tu już człowieku powtórka z góry Seul. Idzie dzwonnik k***a do tego, do...
Dwa!
Trzy! Jakie ujęcie!
Zawodnik, chcesz walczyć? Rączki w górę!
Ja to, <laughs> ja patrz, tego nie, ja to jestem przerażony, ja już nie mam w ogóle tlenu, nie? Ja mówię tak, ja tak mam będę go, nie chcę, nie chcę!
Nówka, nówka! Walczymy! Walcz!
Jest!
Kurwa, pół! Puśćcie Malibu, puśćcie Malibu! Puszczaj Malibu, kurwa!
A gdzie jest ten zawodnik, ten Rybson? A, tu.
Zawsze przy tobie.
Dawaj, ale co ty mnie łapiesz?
On mi tak podaje rękę, to mówię, kurwa, złapię ją, nie? A on za nadgarstek sobie zawsze, ja, ja go za rękę złapałem.
K O!
Wygrał!
A mogę komuś po podziękować?
Tak, podziękuj sobie. Komu chcesz podziękować? No,
powiedz, powiedz. E, chciałem podziękować.
Ja byłem pewny, że to jest kurwa mikrofon, nie? <laughs> Byłem pewny, że to jest mikrofon, no przysięgam.
Mojej mamie, która dzisiaj urodziny, wszystkiego najlepszego. Mojej dziewczynie, kocham cię Ola i wszystkim widzom. I dedykuję to zwycięstwo k***a, dla mojego zmarłego przyjaciela Karol, to dla ciebie było. Ale szczerze, za się bawiłem.
A chcesz się jeszcze na streamach pokazywać czasem?
Na streamach Marcika?
No.
No oczywiście.
No to chyba na trzeciej edycji się widzimy, panie kolego, co?
Tak, tak się Szeliga, idę po ciebie! Idę po ciebie, Szeliga!
No nie wiem, no jak chce Rybson się zmierzyć ze mną. To ja nie mam, to co za problem. Nawet na bitej śmietance możemy to zrobić.
No powiem tak, no tego nie przewidziałem, nie? Tego nie przewidziałem. Sprawdź to, no klikam to, ale czekaj. Sorry za zakłady <laughs> zajęty walką. Wy myślicie, że to fake jest, nie? A on serio to zapierdolił. Ten głupek serio to zrobił, nie? No on naprawdę to wszystko kurwa wziął. Boże święty, to jest kurwa taki głąb. Co za robak P P W? No mnie akurat giga rozśmieszył, nie? Ja widziałem, jak zapierdalał z tymi kartonami tu i tam. Ja miałem kurwa pompę z tego. Co za zje... Nie, dlaczego? Widać, że jesteście z bogatych domów, byście kurwa trochę, trochę pożyli samemu, to byście wiedzieli, o co chodzi. Nie, to nie jest kradzież, to jest wysyłka. A to widziałem, <laughs> to widziałem, nie? To widziałem, ale to patrz to, patrz. <laughs> Ale czekaj, bo patrz na to, patrz na to, czekaj, czekaj.
pięć.
No znowu coś Liga gada?
No to ja czekam, czekam, czekam na Rybsona, aż mnie rozjebie, no. Byku, kurwa. Przecież tu nie będę z tobą, chłopie, przekomarzał, ty. Rybson mówi, że ze mną na gołe pięści. To spoko.
On jest znowu wkurwiony, nie? <laughs> On jest znowu wkurwiony. Skiftuję mu pięć subików, żeby się nie martwił. Dobry pomysł to jest. pięć subików mu dam. Nie ma żadnej kosy.
Siemano, Rybson.
<laughs> Ja nic nie mówię.
Rybson mówi, że ze mną idzie do spodu.
Już koledzy. Piotrek, nasza walka jest bez sensu. Przemyślałem to sobie. <laughs> Dobra, idę stąd.
Ja nic nie mówię. No, widzicie, kurwa, kłamiecie.
No właśnie, konfidenci.
I po chuj, kurwa, walka jest bez sensu.
<laughs>
Czemu bez sensu?
No nie, bo on chce mnie...
Normalnie możemy się na bitej śmietance.
On mnie chce najebać. Cinkrof co gada.
Ale jakbym się nie poddał, stary, to ja bym go przytulał przez całą walkę. Na chuj mam się nie poddać. Wy jesteście jacyś jebnici, że do końca trzeba walczyć. Co wy myślisz, że my jesteśmy kurwa na wojnie za Polskę? Stary, to jest kurwa jakaś charytatywna gala, sparingi i kurwa jestem nerdem sprzed kompa. Ty myślisz, że jak kurwa bym walczył do końca, to byś pisał mi szacun za charakter?
Tak.
Gdzie mam to, co kurwa napiszesz o charakterze?
Pisaliby tak.
Ja nie mam charakteru i chuj.
Ja na przykład mówię, ja, ja, wychodzi, ja, ja osobiście wychodziłem z założenia, mówię tak, choćbym miał wpierdolić, nie? Choćbym miał wpierdolić, to kurwa muszą mnie wynieść z tego oktagonu, nie? Że ja, ja nawet jakbym już nie dał rady, jakbym nie otlenował, to bym stał kurwa tak i po prostu tankował hity. Kumasz? Wtedy jakbym przegrał nawet, to kurwa ludzie pisali tak, no pokazał charakter. Tymirem opowiadał, że ta Wikuleńka jak się biła, to ten chłopak ją zaczął całować. Kurwa, to prawda? Ja to nie widziałem w ogóle, że zaczął się wsysać w nią i macać? W przerwie, kurwa. A która to jest minuta? Znajdzie to ktoś? <laughs> Przekazał energię? To jest Wicka, ta mesajka. Mes, mesyjka? Nie, jak się czyta, mesyjka. Nie obraź się, koleżanko. Ona specjalnie nie poszła do pracy, żeby oglądać stream urodzinowy. Widzowie ją za to wyrzucili z roboty.
No pewnie fajna robota, ale warto było, styl był. No i w której on przerwie niby to robił? W tej drugiej? W drugiej rundzie? Jasper Kiss? Ej, kurwa, dziwnie to będzie, ja to nie widziałem. Nie, ona chciała poprawić stanik. Nie, ona też mówi, że poprawić stanik. Stanik jej poprawiał. Stary, Mirem sobie opowiadał, że on, jest, on, że on był jakiś giga napalony, ten ziomek, że on człowieku ją rozbierał, że on ją wsysał się w nią podczas przerwy. W trzeciej? Poczekaj. Co ty p***? No mówiłeś tak, kurwa, mówiłeś tak, ty jesteś takim mitomanem, kurwa. Dziwny człowiek, to ty jesteś dziwny. No. Ja dopiero sobie zdałem sprawę z czegoś, jak już wracałem do domu, o tobie. A ja nie wiem, czy mogę powiedzieć na głos, ale zdałem sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy. No, że kurwa, wszyscy zamówili sobie tak, picie i jedzenie, jedno, albo dwa dania, a ty kurwa zamówiłeś tak, trzy drinki kurwa, <laughs> tatar, zupę, obiad i deser. <laughs> Powiedziałeś kurwa, że nie płacisz, jesteś taką kurwą małą. Blika puściłem. A, no to jak blika puściłeś, to no to zmienia trochę postać rzeczy, nie? Nie puścił, nie, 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 nie puściłeś, nie puściłeś, jesteś mitomanem, Boże, znowu się daje. Nie puściłeś, nie ma chuja.
Nie wiem, k***a, im się w dupie pojebało, ty przyszli tutaj się k***a rządzą. Prawda jest taka, że gdyby k***a nie usiedli na tej samej obsranej kanapie co guzik, to wszyscy by k***a teraz dalej pajacowali w tych reality show. Teraz się kurwa poczuli wielkobosy.
Stoją i nad uchem tylko pierd... no.
A tam kurwa, ty ja tam byłem, ej, tam była, tam była taka kłótnia, kurwa. Ej, tam była, ja tam byłem, tam była taka kłótnia. Patrz, czekaj, paint. Ja nie, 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 nie będę mówił o, o co była, bo to kurwa nie, nie jest ważne, ale, bo ludzie się czasami pokłócą, ale kurwa, dobra, patrz, było tak, tu jest oktagon, tu, tu jest wejście, nie? Tu jest wejście, tu jest oktagon, no trochę, oktagon był trochę większy, no, no dajmy na to tak, nie? Widać? Widać, no. Tu stoi, tu siedzi suchar, tu, tu siedzi suchar, tu była taka ławeczka i tu było krzesło. I ja sobie siedzę tu, tu stoi Wardęga, tu stoi Boxdel i tu stoi Gola i oni się kłócą, kurwa. Ja tak tylko siedzę, ty, i patrzę. I patrzę, jak rodzice się kłócą. Dziwne to było, straszne, naprawdę. Bardzo dziwne. I do tego ci paint był potrzebny? No, żeby zobrazować dla widzów. Nie każdy ma taką wyobraźnię jak ty, panie kolego. Gratulacje w takim razie. Mi to dosłownie k***a, wszyscy pomagali na tej, na tej gali, nie? Na tej, w sensie na, na, na gali, na walce. K***a, Wardęga coś do mnie krzyczał, człowieku, Hubert, k***a, wszyscy coś krzyczeli, że mam coś robić. Ten mi krzyczy jedno, ten mi krzyczy drugie, ale w ostatniej patrzcie. Przerwa jest.
Bij go w brzuch, on nie ma tlenu, bij go w brzuch, nie w łeb.
Bigo w brzuch, bigo w brzuch, nie? Ja tam patrzę przed siebie i tam Hubert był, Hubert trener, Hubert trener, nie? I on mi pokazał tak, Rybson, Rybson, fronta mu, fronta! I pa, tak stoję, patrzę, nie, to nie to, nie ten moment. Teraz, i teraz patrz, i teraz narożnika, i teraz o, to jest długi, długi, k***wa, szacun dla ciebie, nie, długi, jestem twoim dożywotnim dłużnikiem. Długi tam stał i pomagał, i teraz tak, i teraz Hubert mi tam mówi tak, Rybson, Rybson, i tak pokazuje, fronta, mówi, pierdol, fronta, i ja pa, jest ta walka, i on mówi tak, chuj, będzie na Huberta, nie? I pa, i pyk front.
Jest! Kurwa, knockout, kurwa, knockout! Kurwa, znokautowałem go. Człowieku, do końca się to oglądam, będę to moim synom pokazywał. Taki knockout, kurwa. Tragiczny? No co, kurwa? A za pół roku robię maraton. Zobaczycie. Ludzie nie wierzyli, że pokonam Bruce'a, a pokonałem. Ludzie nie, nie wierzyli, że człowieku zrobię maraton i zrobię maraton i ludzie nie wierzą, że wej zrobię Ironmana i ja kurwa zrobię Ironmana. Jeszcze nie dziś, jeszcze nie dziś, ale za rok. Maraton dwa cztery H Ligi, ty chuju. Kurwa, a wiecie jakim... Ej, ej, mogę, o, mogę powiedzieć końcówkę czy nie? Marcin, dosłownie końcówkę, kurwa, jaka akcja pojebana była, nie? Nie ma, jak go nie ma, to powiem, jak, nie, jak go nie ma, to powiem. Nie, ale nie o co chodzi, nawet o tego chłopka, o tego chłopka, co podszedł. Mogę? Mogę czy nie? To może, tu człowieku, kurwa, skumaj to. Wychodzi, wychodzimy z restauracji, wychodzimy tak jakby na zewnątrz, tam ludzie odpalają fajki, ja sobie coś tam gadam i nagle wpada się w mnie ziomek, pół. Tak się, no to wiesz, no ja nie konfliktowałem, to wy przepraszam, bo myślałem, że ja w niego wszedłem, nie? To taki kurwa wielki, napakowany byk i on coś zaczyna mówić, że jest legionistą i że jest kurwa kryminalistą, nie? I jakiś tatuaż pokazuje osiem dziewięć i tak patrzy nas i mówi, pokazuje na xayoo i mówi tak, ja cię skądś znam. Marcin tylko uśmiecha na niego, tak patrzy na niego kurwa i mówi tak, ja cię skądś znam. I tak kurwa, daje rękę, tak tu Marcinowi, a Marcin bierze tą rękę, tak go bierze kurwa, i mówi tak, kurwa, dwa razy większy był, nie? Dwa razy większy był, a Marcin bierze, bierze tą rękę i tak kurwa tak bierze i mówi tak, no może z internetu, a mówi tak, nie, ja internetu nie oglądam. I potem znowu go tak bierze, a Marcin znowu i go tak o, potem poszedł. Zaimponowałeś mi wtedy, nie? Tato, po, muszę przyznać, naprawdę, zaimponowałeś mi. No i to tyle, no. Pruł się jakiś ziomek, to cała historia. Naprawdę ogromny był chłop, nie? Ogromny był. Myślę, że mógłby mnie zabić, no, mógłby mnie zabić na spokojnie. Na strzała. A mam małe źrenice. Nie, w sumie może nie są takie małe. Kurwa, ty mam krzywy nos? Ty, kurwa. No włosy w nosie to normalne akurat, ale... Czy ja mam krzywy nos? Ja wyprostuję się. Mam krzywy nos. Kurwa. We ktoś zrób też tak u siebie i sprawdźcie, czy też macie krzywo. Jak Kubon.
Jest moja pani z tego przedmiotu, co dzisiaj zdawałam, ma na tapecie anime w komputerze.
No jakie?
Ale nie wiem jak, nie wiem, wyślę ci, to pewnie rozpoznasz, dobra? Wyślę ci.
No, teraz zdjęcie?
Nie wiem, takie.
Co, wysłałaś mi?
Możesz wejść na mojego streama na chwilę zobaczyć? To pokażę na streamie. To jest Jujutsu Kaisen.
Tomek jest... Jujutsu Kaisen ma?
Aha, no to moja pani ma Jujutsu Kaisen na tapecie.
Pokaż.
Hmm.
No to jest Jujutsu Kaisen, no.
Przecież ja ci kupiłam, przecież ja ci kupiłam tego czerwonego ludka chyba na święta, na displayu.
No to, to jest Ita, to jest Itadori.
A nie, to ja ci kupiłam Doju.
Kogo?
Doju.
Nie, tak, Dojo mi kupiłaś, to git.
Doju ci kupiłam. Albo Doju?
To był Itadori, Minato, nie, Mahito i Todo. Mogłeś się wkręcić?
Gojo! Goju!
Goju.
Goju ci kupiłam, nie Doju. Czy to się czyta Doju czy Dojo?
Moje, <laughs> moje jojo?
Cześć, cześć Seja.
Chodzi ci o moje, chodzi ci o moje jojo?
Robimy? Nie, o Doju. Doju senpai.
Jakie do, jakie do, jakie do...
Goju, Goju. Goju senpai.
Dojo? Dojo...
Doju senpai. Do, Gojo. Gojo senpai się czyta.
Random Bruce kurwa Powiedziałem, że wiesz, że zwracamy za koszty podróży, no nie, jak nie wiem, no jakby t- t- ktoś nie mógł wracać od razu po gali, tylko na przykład w kolejny dzień by musiał wracać, to weźmiemy hotel albo coś.
Śmieci.
Bruce kurwa wziął hotel, wynajął samochód i kurwa wziął ze sobą prywatnego zioma, żeby był jego kierowcą.
Bił. Ciekawego.
Me Mesyka mi napisała sto dwadzieścia złotych, Wikulenta mi napisała sto dziewięćdziesiąt złotych, Bruce mi napisał tysiąc siedem złotych.
Wyjebania. Jezus, nie.
On jeszcze, suchar jeszcze, <laughs> suchar jeszcze nie wie.
Random.
szesnaście złotych plus do tego sto pięćdziesiąt za nocleg plus Pendolino i samolot.
No, tysiąc
Łącznie będzie z... No, za samolot zapewne trzysta trzydzieści, za Pendolino sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, no to będzie czterysta pięćdziesiąt. Łącznie będzie, nie wiem, z sześćset.
pieniądze wszystkie, które ma.
Nie liczę dokładnie. Zobaczymy, co suchar na to powie. S- sprawdź szybko M S G.
Kurwa, co? Rybson przyjechał Pendolino i wracał samolotem?
A.
Prywatny jet, dwie strony.
Nie wiem, jakby Bruce w jakiś sposób tysiak, a Rybson jadąc Pendolino i samolotem i jeszcze nocleg sześćset złotych.
I mu Wysocki.
No dobra, suchar nie jest zły, suchar nie jest zły, suchar jest zadowolony w miarę. Mi się wydaje, że dostałem dużo k***a, street creditu teraz, nie? Mi się wydaje, że do-, dobrze nawet pokazałem, k***a. Pokazałem wolę walki, pokazałem k***a to, że wiesz. Dobra pany, ja dziękuję za dzisiaj, idę na samolot, trzymajcie się i co, do zobaczenia, elo.
Byłam w jednym. Nie zrzucił się.
Dziękuję wam za dzisiaj, widzimy się jutro o dziesiątej normalnie, także trzymajcie się, yo.